Jeśli chodzi o mój nocleg, ja coś podejrzewałem, ale nie spodziewałem, że to jest tak oficjalnie, bo na tej mapce z tymi darmowymi kempingami jest oznaczone, że jest darmowy kemping, ale to był, że to jest normalny kemping, nie? I łącznie z tym, że na Google Maps jest to oznaczone jako normalny kemping, nie? No i się okazało, że po prostu jest obecnie nieczynny, ale to, że jest nieczynny, to ja myślałem, że to jakoś się nielegalnie ewentualnie ktoś na niego wbił. Nie, jest normalnie karteczka, że zapraszamy, byle nie dłużej niż 48 godzin. Jest normalnie łazienka, papier jest w podajnikach toaletowy. No tyle, że jest zimna woda. Może wyłączę światło, żeby się nie marnowało, bo tu nikt o to nie dba. Ale generalnie woda jest, toalety są nawet całkiem czyste. No nie wyłączę światła, bo zapomniałem, że jest fotokomórka, mądrze wymyślili. No i na kempingu oprócz mnie jest jeszcze jedno auto. Wczoraj widziałem, że jak ja zajechałem, to już oni byli. A tak to no generalnie pusto, nie? Więc niestety prądu nie ma, bo coś czytałem, ale to chyba jeszcze nie wpadli na pomysł, żeby odłączyć, że właśnie, bo to jakoś w lutym, marcu chyba zlikwidowali kemping, w sensie przestali się nim opiekować. I ktoś w kwietniu napisał, że mimo że za darmo, to on się ten zatankował. No niestety, znaczy ten, podpiął do prądu. Niestety mi się już nie udało. No, co chciałem wam pokazać na kempingu? Nie wiem, czy to widzicie. Czy mi się tylko zdaje, muszę podejść bliżej. Ale że tu jest chyba szron. To są kamyczki. Nie, to są kamyczki. Już się przestraszyłem, że szron z rana. Bo by było zimno, bo jest zimno, piruńsko. Jednak jest coś na rzeczy. Przetarłem wycieraczkami szyby, a tutaj coś zostało, czyli coś przymarzło jednak. Proszę Państwa, tak wyglądają moje rękawiczki po tym, jak przetarłem szybę. To jest szron. Z ciepłego kraju przyjechałem, Australia, upały. Strzelecki z pragnienia i z gorąca umierał. No, jadę sobie tak zwaną drogą księżnej, Princess Highway. Nie, to nie droga, to autostrada księżnej. Ona prowadzi z Sydney do Melbourne wzdłuż wybrzeża. Ja generalnie się, zresztą A1. Ja skończyła mi się bateria przed chwilą, więc jeszcze chwilkę pogram. O, trochę mglisto. To widok do tyłu. Się zatrzymałem specjalnie.
Śpiewaj, śpiewaj. Widzicie te tabliczki przypominające, żeby nie przysypiać? Taki stary most. Nie ma niewiny i tak. To czy skrytki pocztowe na stacji benzynowej się zatrzymałem na wielkim BP, bo wcześniej zatrzymałem na jakiejś lokalnej stacji, ale była samoobsługowa. A ja za to w miejscowości widziałem, wydawała się wymarła miejscowość sobota rano. Tylko ktoś tam przy jakimś warsztacie robił, ale nagle zajechałem, jakieś boisko było i grali w rugby w krótkich spodenkach, że jest tak zimno, oni biegali, ale widać było, że są cali zaczerwienieni i jakieś dziewczyny grały w tą takie wersję koszykówki, ale taka bez tablicy, nie wiem, czy kojarzycie. Ja to o tym kiedyś czytałem, tylko nazwy nie pamiętam, nie? Że jest tylko sama obręcz i to jest jakiś taki rodzaj gry popularny właśnie w krajach chyba tych typu Australia i Stany. Idę coś zjeść, może kawa będzie. Śniadanie na wynos na BP, jakiś cracker dog, czyli hot dog, ale w panierce. I jakieś dwa takie przekąski, nie mam zielonego pojęcia. Pani dwa razy mi powiedziała nazwę, ale zapomniałem już. I kawa. I jadę dalej. Morze, a raczej ocean. Chociaż w sumie morze. Zaraz będę wyjeżdżał. W tą okolicę jadę, bo wjechałem do miejscowości Lake Entrance. Od wczorajszego wieczora jestem w stanie Wiktoria. I jak widzicie, jest to stan, który chwali się tym, że jest stanem edukacji. No, zatrzymałem się. To się Lakes Entrance nazywa. Jakieś są, miałem na mapie zaznaczone, że jest dojście do plaży, więc idę sobie zobaczyć. Nawet jacyś ludzie są, w sensie ten facet do tej łódki, co przed chwilą widzieliście, to właśnie przed chwilą przyszedł z plaży. Może ryby łowią. Patrzcie, jakie fale. Zgodnie z przewidywaniami, jedyne osoby, jakie są, to wędkarze. Bo kto by tu w zimie przyłaził. No i tam, jak widzicie, z jednym wędkarzem było dziecko. Jestem z formalnego punktu widzenia nad Morzem Tasmana. Tasmańskim? Nie wiem w sumie, jak się nazywa. Patrząc dokładnie na południe, Jest widać Tasmanię, znaczy nie widać, bo jest 300 km stąd, nie? Ale w sensie na mapie. A dokładniej prawy kraniec, czyli wschodni kraniec. Będzie właśnie w miarę dokładnie. O, tam dalej jest jakiś bardziej większa infrastruktura turystyczna, ale trzeba do niej leźć, więc ja wybrałem akurat opcję tam, gdzie się dało autem podjechać. Więc tak, 300 km dalej jest zachodni kraniec wyspy Tasmana. 3000 km dalej na południe, też na wprost mnie, jest Antarktyda. Jakiś statek tam wpływa, tam jest jakiś port. Znaczy, tam jeszcze podjadę, bo generalnie jest tak, że tu jest taka długa mierzeja i za nią są jeziora, stąd się nazywa Lake Entrance. To miejsce, więc ja jeszcze podjadę na punkt widokowy nad jeziorami. To może ta łódka tam wpływała właśnie. A, niezła twierdza. A, są i mewy. No i fale biją o brzeg. Jak widzicie, aż taka się mgiełka robi. O, ale zwierzaków. Czarne łabędzie. Zatrzymają się nad jednym z tych jeziorek. A tam są te takie, co jedzą ryby. Jak to się nazywa?
Are you?
Volunteer at school.
I'm 12 months retired now from today.
Ah, I like it label, nutcase.
You can tell by the smile. Oh, thank you. <laughs>
Yes, but she still comes through, don't you?
That's nice. I really enjoy it.
Much nicer. It's on your own terms, isn't it, too?
Suszy się chyba.
How nice is that?
It's a lovely morning out walking, isn't it?
Yeah, we usually do one on a Saturday morning.
Beautiful.
It's about the only time I think it's fantastic.
It's so nice to be able to
Where do you live?
Sterling Drive. Yeah, going up Sterling Drive.
Pelikany, przypomniałem sobie nazwę.
Jan.
O, taki ładny bulwar nadjeziorny. Nawet są jacyś turyści, jeżdżą na rowerkach. Właśnie tam jakieś dwie panie się spotkały. Mówię sobie enjoy holiday, czyli chyba są na wakacjach. Tu jest mostek, żeby tam się dostać na plażę oceaniczną, morską. W sensie nie wiem, czy to się nie liczy jak ocean, skoro jest morze Tasmana. Takie sobie miasteczko. Nawet jakaś marina jest, jedna, druga, trzecia już. Nawet jedna wygląda na wojskową.
Zacząłem się na punkcie widokowym. Bardzo mnie zastanawia ten statek, co on robi. Wygląda, jakby łapał jakieś zanieczyszczenia. Bo taka pływająca tama mi się z zanieczyszczeniami kojarzy. Jak na razie widzę, że łapie fale głównie. Na tej macie widoczki na te jeziorka. Tam daleko już jest otwarte morze. A są te jeziora, które nie wiem, wydaje mi się, że tak naprawdę będą tylko zatoki morskie, nie? Jak to jest słona woda. Chociaż nie wiem, czy jaka woda tu jest. No i doczytałem, ten dziwny statek, to on odpompowuje piasek z dna. Bo generalnie to przejście jest sztuczne. Zostało zrobione w 1880 roku. Dawniej nie było tutaj żadnego połączenia łapaj ostrości. Dawniej jeziora nie były połączone z morzem, z wyjątkiem okresowych powodzi, kiedy ilość wody, która się z rzeki wlewała do jezior, powodowała, że przelewały się przez niższe części tego półwyspu. Natomiast w 1880 zrobiono permanentne wejście, żeby rybacy i tak dalej. No trochę zmieniło to, jak to się nazywa, środowisko jezior, dlatego że no dawniej była to zupełnie słodkie jezioro, a teraz się to miesza. Bo z jednej strony z deszczów i z rzek się wlewa woda. Tam jest miasteczko portowe, właśnie to, przez które jechałem przed chwilą, tam gdzie stałem. Stamtąd przyjechałem. No z drugiej strony się woda wlewa słona, nie? Więc się trochę bardziej zasoliło. No, co jeszcze ciekawego tu jest? Tu się zaczyna 90-milowa plaża. Tu się zaczyna się ciągnie 90 mil w tamtą stronę. To chyba tam, gdzie już byłem, to na początku to chyba to była część. I mamy tutaj też ropę i gaz. Gdzieś na horyzoncie powinno być widać jakieś platformy, ale nie widzę ani jednej. Wiertnicze oczywiście. Jest i platforma. Czemu nie łapiesz ostrości?
Zależy właśnie, jaką kto ma silną pozycję, bo jeżeli w Polsce i w Stanach.
14 litrów wyprodukowujesz określoną tego całego CO2 i tych wszystkich innych środków i tego nie przeskoczysz po prostu.
Moja opinia, co ja chciałem powiedzieć? Nie mogę się skupić. Życie temat sądów, nie? Się dosyć ciągnęło, nie? Że ludzie się dowiadywali o... Skręciłem z drogi A1. A1 to jest ta z Sydney do Melbourne wzdłuż wybrzeża. Trochę w bok. Tam jest jakaś miejscowość właśnie taka z czasów wydobycia złota. Więc jadę trochę w góry. I trafiłem też, widzę, w jakiś rejon przemysłowy, bo co chwilę widzę z daleka jakieś kominy i dymy.
W ogóle jadę sobie, moi koledzy wpadli na taki pomysł, że oni sobie rozmawiają i nagrywają te rozmowy na różne kontrowersyjne tematy i sobie jadę i ich słucham. A potem stwierdziłem, że się nagram i nagram im odpowiedź, bo szczególnie, że napisali, że na końcu, znaczy nie napisali, tylko powiedzieli na końcu pytania, a co wy sądzicie, słuchacze, więc sobie jechałem i się nagrywałem. Widzicie zwłoki? Często widzę, bardzo często. Ale elektrownia, nie? Czy to będzie elektrociepłownia? Cholera wie, co to jest, nie znam się, ale fajne. Zrezygnowałem z wizyty w tej, bo mi wyszło, że muszę godzinę drogi nadłożyć, plus pewnie z pół godziny albo godzina na zwiedzanie, nie mam na to czasu. Jadę w stronę Melbourne, tam są ciekawsze rzeczy, w sensie na południe od Melbourne. W tej miejscowości, w której się zatrzymałem na jedzenie, w sensie na takeaway ja sobie wziąłem z KFC, jak zwykle. Miałem jakiś tor wyścigów konnych. Ja widziałem fajnego konika pasł się, ale miał ubranko, żeby mu nie było zimno. Jestem z powrotem na autostradzie. 130 km od Melbourne. Choć powinien być szybko, ale tam potem się będę musiał przebić przez całe centrum na drugą stronę. No i chcę dojechać gdzieś w okolice tej Great Ocean Road, żeby ją rano jeszcze zobaczyć. Autostrada trochę w stylu, może nie Zakopianki, ale na przykład tej Gierkówki. Czyli czasem są światła. <laughs> To jest kolejna autostrada, na której rowerzyści są dozwoleni na poboczu, co powoduje taką ciekawostkę, że jak chcą przejeżdżać, to jest niebezpieczne skrzyżowanie, nie? I mają napisane, że cross with care, bo muszą przeciąć pas zjazdowy, a za chwilę będą mieli pas wjazdowy. Jak w Stanach. Nie wiem, czy to widać, bo jadę zupełnie w słońce, ale po prostu 4-5 pasów i wszystkie pełne aut. Wjeżdżam do Melbourne. Jadę przez jakiś wiadukt albo most. Nie mam pojęcia, to jest chyba przez most, bo widzę wodę. Świeci mi centralnie w twarz słońce. Australijczycy to mistrzowie środkowego pasa. Gdzie jest autostrada, ma trzy pasy i wszyscy jadą środkowym. Wszyscy, no dosłownie, jak widzicie, z 10 aut idzie środkowym, nikt prawym, nikt lewym. No bo lewy się uważa, tam co chwilę ktoś wjeżdża, zjeżdża ze zjazdów, bo jesteśmy już trochę za Melbourne, ale jednak jest to strefa nadal podmiejska. Prawy jest do wyprzedzania, a środkowy jest dla tych, co jadą długodystansowo.
Witajcie z Barłoga. Leżę na tym górnym tym. Spróbuję to jakoś może pokazać. A nie, tu jest ten, a ja leżę pod dachem schowany, bo zawsze na górze jest cieplej. Dwa śpiworki zawinięty. W sensie mój jasnozielony i kamperowy ciemnozielony. I zawinięty w bluzę i kurtkę. Nie ma to jak ciepła pogoda w Australii. Ale tak patrzyłem, że tu chyba generalnie zawsze jest zimno na południu. Że powiedzmy w lecie jest 10 stopni, a nie 0 w nocy. Co dla kampera to niewiele zmienia. Trzeba spać po hotelach, ale plan był taki, że oszczędzam, to oszczędzam. No, co chciałem powiedzieć. Jeśli się wybieracie jakąś wielką podróż, to róbcie to, jak jesteście młodzi. Bo ja się już czuję staro. Strasznie mnie bok boli, bo no, siedziałem za kierownicą w niezbyt wygodnej pozycji, bo jednak no, nie miałem za dużo opcji do ustawiania, żeby sięgać do pedałów. Więc tak, kostka mnie trochę boli, ale nie bardzo, w sensie od prawego pedału, od naciskania. Bo jestem nie w takiej pozycji, jak się zwykle w aucie jedzie, tylko jednak bardziej pionowo. No, ale strasznie mnie prawy bok boli. Szczególnie jak się próbuję skręcić, to po prostu ała. Coś musi być, coś sobie nadwyrężyłem podczas jazdy, nie czując tego. I teraz po prostu jak się próbuję czasem w którąś stronę pochylić, to po prostu umieram. Czuję się staro, mam 34 lata, a czuję się, jakbym był emerytem. Ale to podobno jakoś tak jest, że jak się ma powyżej 30 lat, się człowiek rano budzi i go nic nie boli, to znaczy, że nie żyje. No więc ruszajcie w podróż dookoła świata, zanim będziecie mieli 30 lat. Śpię. Gdzie ja śpię? Nie pamiętam nazwy, ale blisko Great Ocean Road, czyli już na południowy zachód od Melbourne. Jakieś pół godziny drogi od wybrzeża. To przy samym wybrzeżu nie ma darmowych kempingów. To jest zbyt popularna turystyczna atrakcja. Ale jest tutaj, z tego co się zorientowałem, jest tak, że jest po prostu jakieś, tam jest jakieś boisko, nie wiem, do rugby, do krykieta, nie widziałem po ciemku co. No i są szatnie zamknięte, ale toalety są otwarte, plus jest miejsce na grilla też otwarte. Podejrzewam, że po prostu też może jak jest jakiś mecz, no to odpalają grilla i sprzedają. No i miejsce jest opisane, że na tym wiki, że wolno parkować. Jak zajechałem, byłem sam, ale przed chwilę później, w sensie jakieś pół godziny po mnie, podjechała jakaś ekipa. Mniejszym autem, ale chyba 3 osoby. Więc nie wiem, czy w namiocie będą spali, czy co. Coś widziałem, że próbują grilla rozpalić, ale Nie wiem, czy nie wyszło, bo nie chcę wyglądać na zewnątrz. Bo sobie jak jechałem autem, to sobie je nagrzałem w środku. No i teraz nie chcę otwierać drzwi, żeby nie wpuszczać zimnego powietrza do środka. Aha, i nie mam zasięgu internetu. 2 dni miałem bez problemu. Szczególnie jak spałem przy głównych drogach i przy miejscowościach. Tu też jest zasięg, ale nie mojej sieci. Telstra jest chyba taką siecią, która ma najlepszy zasięg w Australii, bo na tym wiki jest zawsze napisane zasięg Telestry i zasięg innych. Więc to widać jakoś jest takie, że Telstra jest uważana za lepszą, a ja mam akurat Vodafona. Więc nic z internetu, ale tak po prostu chyba pójdę wcześniej spać. Pewnie miałem coś przygotowywać na dalej, ale jak zwykle mi to nie wyjdzie. Może jutro mi wyjdzie.